<laughs> To mi kolega opowiadał, jak jego bratu się przydarzyło, że kupili psa z żoną, wiecie? No i tego psa drugi dzień mają wilczura takiego i pogłaskali go nie w tą stronę, co trzeba i pies dostał szału. I on z żoną ledwo zdążyli schować się w garażu. A pies lata po podwórku wściekły. I nie mają komórki, żeby w ogóle po kogoś zadzwonić. No siedzą w tym garażu, no będziemy tak do rana siedzieć. I on mówi, wiesz co, kochanie, podobno psy nie gryzą kobiet. Słuchajcie, w garażu były takie gumiaki, ubrał ją w te gumiaki, rękawice takie zimowe, waciak i wypchnął żonę i mówił, w lewo uciekaj, w lewo! Na litość boską, panowie.